Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Alkatrii i jak widzicie, coś się wokół pozmieniało, a mianowicie e, jestem w tym momencie na Verdencie, dobrze mówię? Dobrze mówię. E, przylądek burzowy dokładniej. E, no i idziemy po kolei, wszystko, wszystko tak jak tak naprawdę daily robię. Dziwnie mi strasznie, bo nie słyszę muzyki w słuchawkach, a to dlatego, że nie wiem czemu, ale nie gra mi tu ta muzyka. Um, I mnie to po prostu troszkę irytuje, bo gra na pewno w tym, w Asgardzie, a nie gra tutaj. Jak widzicie, troszkę się pozmieniało. Co się pozmieniało? Pozmieniało się choćby to, że mam czterdziesty siódmy poziom, jak widzicie. Troszkę expiłem teraz ostatnio. No co prawda nie było dużo czasu, ale zrobiłem co mogłem. Zrobiłem parę questów. W ogóle odblokowałem sobie dzięki czterdziestemu piątemu poziomowi drugi plecak, dzięki czemu jestem już lepiej zorganizowany. Zrobiłem parę questów, zrobiłem, e, poekspiłem trochę i tak dalej, i tak dalej. E, trochę chyba też zarobiłem, nie pamiętam ile miałem w poprzednim odcinku kasy. E, porobiłem trochę daily questów, w ogóle dużo się strasznie działo. Mamy e, klucz do siedliska demonów. Nie wiem szczerze jeszcze, gdzie go wykorzystać i co i jak. Nie znam szczegółów, bo robiłem questa związanego z demonami. Ale to wszystko jest do ogarnięcia tak naprawdę. E, więc wszystko w swoim tempie. Mm, mamy bestiariusz, będziemy go na pewno wykonywać, tym bardziej, że na co się zamierzam. Wy, wy, wymieniłem trochę ekwipunek, a będzie znowu wymieniony, jak widzicie. Zamierzam się, słuchajcie, na e, ubicie w końcu legendarnego moba. Mm, było to za ciężkie na tym etapie, na którym byłem wcześniej. A do końca wyzwania został mi już tylko legendarny, bo słuchajcie, dużo się wydarzyło od tego czasu. E, od ostatniego odcinka. E, ubiłem wędrujące potwory, ubiłem rzadkie potwory. Prawie wszystkie epickie, które miałem, został mi legendarny i trzy epiki, z czego epiki to tam luzik. Um, podjąłem jednego legendarnego, co prawda, ale było za ciężko i stwierdziłem, jak wymienię ekwipunek teraz na czterdziestym ósmym poziomie, to to będzie ten moment, w którym wygram z legendarnym. To będzie po prostu ten kulminacyjny moment dla mojej postaci, że w końcu ubiję pierwszego legendarnego. Um, więc tak. Yy, ja wam tutaj teraz w ogóle może sobie połażę trochę. Wow. I nagle kopnęła muzyka. Połażę sobie trochę po expie, słuchajcie, a w tym czasie yy, zobaczycie szybkie przebitki yy, z moich walk. Yy, bo nagrałem wam tam parę walk, żeby tam, żebyście zobaczyli między innymi co zdobyłem. Nie pamiętam, czy nagrywała mi się walka, w której zdobyłem e, przedmiot e, rangi E, jakiej? E, epickiej? Nie, to był chyba jeszcze inny. Chociaż może? Um, ewidentnie musiał to być epicki, bo był to fioletowy itemek. Um, tak czy siak, mam nadzieję, że to mm, mam nagrane. Zresztą wy to sami zobaczycie na ekranie. Ja, ja tak naprawdę teraz nagrywam sobie tak, e, gadam do was, a, a nie wiem jeszcze, jak to dokładnie zmontuję. Na pewno przyspieszę i tak dalej, więc może, może w minutę się skończy materiał, który będziecie oglądać, jeśli chodzi o te nagrania z walka. A może, może się zakończy w mm, dwie minuty i tak dalej, nie wiem, zobaczymy. Um, ogólnie e, chcąc okazać wdzięczność Alkatrii, administracji i tak dalej, w ogóle ja, ja wam może to pokażę, będzie wygodniej, um, gdyż o, upominek. Nie dostałem odpowiedzi zwrotnej, ale obstawiam, że chodzi właśnie o złoty przycisk albo coś w tym stylu. Um, Kumliak Polska. Mam nadzieję, że, że tak to się czyta, bo <laughs> znam angielski wystarczająco, żeby nie chcieć tego czytać inaczej. I Ashiana, dzięki bardzo za upomineczek. Dostałem info, sprzedał was J J bodajże. E, e, dzięki wam bardzo za upomineczek e, związany z konkursem. E, e, ogólnie naprawdę jestem bardzo wdzięczny tutaj administracji i całej społeczności, która jest jakoś zaangażowana w to, że tutaj dla was nagrywam i tak dalej. E, o. Um, no nie, nie, nie potrafię tego <laughs> wyrazić słowami tak naprawdę, no. E, czas, czasem mi aż, aż trochę głupio, ale jest mi bardzo miło i powiem wam... E, o, czegoś takiego jeszcze nie mam w kolekcji. Ale mamy złotą siekierę, pewnie nią będę mógł. E, jak ja się łatwo rozpraszam. E, tak czy siak, um, naprawdę, jeśli ktoś jeszcze nie gra w Alkatrię, um, polecam, polecam bardzo mocno i nie to, że mam jakąś współpracę czy coś, współpraca to w sumie jest niepisana kompletnie, po prostu administracja jest bardzo zaangażowana w społeczność gry, e, dzięki czemu jakby społeczność też chce się angażować w to wszystko i dlatego ja chcę też się angażować w to wszystko. I naprawdę bardzo chciałbym zobaczyć kiedyś, jak Alkatria jest przepełniona ludźmi. I że będzie tutaj bardzo dużo osób, a macie taką możliwość, załóżcie sobie konto, słuchajcie. O, towarzysz awansował. O, chwilka, moment. Nie zrobiłem jednej rzeczy, rzeczy, ale już to nadrobiłem. E, wracając do tematu, załóżcie sobie konto, jeśli chcecie spróbować gierki, załóżcie sobie konto z mojego linku, w, który macie w opisie. On wam umożliwia zyskanie waluty premium w momencie, kiedy dobijecie dwudziesty piąty poziom. Ja wiem, że to ten kawałek czasu, ale zachęcam bardzo mocno. Już widziałem, sprawdziłem sobie dzisiaj statystyki, trzydzieści dwie osoby założyły konto z mojego linku, więc bardzo się cieszę, że tyle osób w jakiś sposób zachęciłem. No raczej nie wszyscy dotrwali na, na, na dłużej, bo, trzy os- bo te osoby zakładają to, te konta już tak od kilku miesięcy, a tylko trzy osoby dobiły, dobiły dwudziesty piąty poziom. Widzicie, mam delikatny wgląd do tego jakby w jakimś tam stopniu. Um, ale bardzo was zachęcam, naprawdę, wypróbujcie tę gierkę. No, ale już się poplątałem, słuchajcie, w mówieniu. Aż mi wschodem zaleciało. Tak, widać, że studiowałem e, przy wschodniej granicy. Um, Wypró- wypróbujcie tę gierkę, jest naprawdę świetna, a ona jest dopiero w fazie rozwoju, więc jakby tym się nie musicie zrażać, że jest tutaj mało, mm, czy to questów, czy czegoś. Bardziej, że questów w sumie nie brakuje, bo na dobrą sprawę um, kolejne odcinki będą między innymi z questów na Verdencie, których jest dużo do zrobienia. E, ale co chciałem mówić? E, chciałem mówić, że... Mm, em, w ogóle chyba jedne z pierwszych słów, jakie dzisiaj wypowiedziałem w odcinku, to że w ramach okazania wdzięczności tutaj administracji i społeczności między innymi e, chciałbym... O, patrzcie, jeszcze poziomu mi brakuje. E, chciałbym ogłosić, że niezależnie od innych odcinków e, serii z Margonem, czy ewentualnie jeśli wróci, wrócę do, do innych gier e, w następnym tygodniu, chociaż nie wiem jak to będzie, bo muszę się przeorganizować w tym temacie. E, niezależnie od tamtych odcinków, które będą wchodzić, e, ogłaszam, że w następnym tygodniu po weekendzie e, ruszymy z tygodniową serią um, odcinków z Alkatrii, moi drodzy. Przez tydzień codziennie będziecie mieć po odcinku w odcinkach, w dni, w które wchodzą, wchodzi naturalnie Alkatria, czyli to były wtorki, czwartki i soboty, e, dostaniecie po dwa odcinki. To taka, tak w miarę, w ramach e, zarówno odwdzięczenia się właśnie za, za to docenienie mnie, jak i e, w ramach tego, że wkręciłem się ostatnio <laughs> na, na nowo bardzo mocno na Alkatrię i mało mi trochę. Patrząc na to, że dobiłem te kilka leveli, porobiłem questy, a jeszcze jest ich trochę do zrobienia, to mm, stwierdziłem, że tak właśnie zrobimy. A więc będziecie mogli pooglądać sobie więcej tego, co robię. Um, zarówno z tej postaci, jak i może z tej drugiej. Um, więc możecie tego wyczekiwać. Tymczasem, słuchajcie, to jeszcze nie koniec. A, musi mi się tryb walki skończyć. Mamy przecież do odebrania jedną pamiąteczkę, pamiąteczkę, upominek. Zobaczymy jaki. Przywołanie awatara dokładnie tak jak myślałem i tak jak chciałem. A gdyż, moi drodzy, zrobimy sobie w dzisiejszym odcinku jeszcze awatarka na pewno.
Czekaj, co? A, dobra, coś o dungeonie gościu gadał. No ale dobra, rozwalimy sobie... Poziom dobił! Okej, widzę, że mój level up też, też nie poszedł jakby... Ocie, panie, to, to, to jestem zaskoczony. Ale zawsze to lepsze itemki, wiecie? O kurde, teraz to rzeczywiście będzie ciężko. Czemu nie... Aha. Ej, jestem w szoku. Nie, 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 nie byłem na to przygotowany mentalnie, że dadzą mi mocniejszego awatara. Ale spoko, jakby w końcu jakieś wyzwanie, bo tu rzeczywiście szło gładziutko z tym awatarkiem. Ale powiem wam, że teraz jestem przerażony, jak mi... O, zszedł mi właśnie lek. Eee, dobra, czyli trzeba go ubić jak najszybciej, słuchajcie. Tylko że nie ułatwia mi to czas oczekiwania na miksturki. Kurde, ej, serio. Ja tutaj ledwo żyję. Dobra, daliśmy radę, ale powiem wam, no na pięćdziesiątym poziomie, jak już ma wyższy poziom ode mnie, to już jest o wiele ciężej. Zobaczymy, jaka nagroda. W sumie skrzynia chyba była, co nie? Ale zobaczymy, co nam dokładnie wypadnie. No, dawaj. Dobra. Skrzynia awatara, moi drodzy. Na wyższym poziomie. No dobra, no. Będzie na ulepszenia, co nie? Tym bardziej, że mam rzadkie itemki też do ulepszenia, więc yy, te kamyki się przydadzą, kryształki. E, kłody palmowe ostatnio nawalałem, ze względu na to, że zorientowałem się, że brakuje mi ich do niektórych ulepszeń. Um, ale dobra, moi drodzy. Nie skończyliśmy jeszcze wyzwania. Albo nie, jeszcze, jeszcze chwilę was tu podręczę. E, podręczę, pomęczę. Zrobimy sobie jeszcze dungeon. Zrobimy dungeon. Na końcu jest epicki. Mam nadzieję, że on akurat nie będzie wzmocniony, e, bo wystarczająco ciężko z nim szło. Ale z tego co widzę, to chyba będzie gładziutko szło. Hefru to był bodajże? Hefru? Herufe. Też może być. Hefru jest w Margonem, więc w sumie dlatego pewnie mi się to tak skojarzyło. Herufe, trzydziesty poziom. No to pójdzie nam gładziutko. E, rzadki z pięćdziesiątym widzimy już, że jest problematyczny. E, ale to dlatego, że ma wyższy poziom, więc mimo wszystko nie może być lekko i e, wymiana e, i ulepszanie ekwipunku się e, przydały.
Bo to właśnie zrobiłem e, ostatnio po, poza odcinkami. Ale co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? E, Legendarny miał bodajże chyba czterdziesty pierwszy poziom. Więc już mamy przewagę nie dość, że sześciu poziomów, to jeszcze na następnym poziomie dobijamy, słuchajcie, nowy ekwipunek. A to nam daje dużo możliwości. To nam daje dużo możliwości, tym bardziej, że będzie to też rzadki ekwipunek. Znacząco wzrośnie mi kwestia ataku i obrony, bo przyglądałem się temu bardzo szczególnie. Mam nawet kradzież życia w tym momencie. Na niskim poziomie, bo tam chyba cztery punkty na turę czy coś, ale zawsze coś. Um, więc na luzie. Myślę, że powinniśmy dać radę na czterdziestym ósmym poziomie e, już naszemu e, milusińskiemu e, legendarnemu. Jak będzie? Przekonamy się. E, polubowałem bardzo tutaj e, walki w tym dungeonie mm, e, eventowym i rzeczywiście codziennie, no pomijając wyjazd e, do Słowacji, to codziennie biłem dungeon. Ile się tylko dało, korzystałem po całości. Tak samo daily questy sta- staram się robić. Teraz jak wyjadę do Wrocławia, kurde, będzie ciężko, ale może coś mi się uda tam skminić w tym temacie. Um, no i właśnie to, co wam <laughs> chcę zapowiedzieć. Jadę do Wrocławia jutro, czyli w piątek. Stąd też przez nadmiar obowiązków i tak dalej e, opóźniłem dzisiejszy odcinek. E, I muszę wam nagrać do przodu kolejne odcinki, słuchajcie, e, teraz na weekend. Ale po weekendzie wracam i tak jak wam ogłosiłem, będzie seryjka odcinków z Alkatrii. No, dawaj, kończymy cię. Herufę. Dobra, i dungeon zrobiony. Skrzynia ognia. Od razu sprawdzamy oczywiście, um, co będzie w skrzyni ognia. Legendarny kamyk. No i to mi się podoba, słuchajcie. To mi się podoba. Mm, tu w ogóle... Mm, oj, dużo, dużo, du- dużo się dzieje w moim ekwipunku ostatnio, szczególnie dzięki tym wszystkim walkom. No ale mniej więcej wiemy, mamy tutaj, słuchajcie, zestaw epicki. Za mało oczywiście, najwięcej mamy z rzadkiego, ale legenda goni. Więc e, spoko. Um, no i cóż, to tyle w dzisiejszym odcinku, moi drodzy. Um, myślę, że w następnym odcinku będziemy robić jakieś questy, e, żeby dobić już poziom i myślę, że jeden quest wystarczy, żeby ten poziom dobić. Przekonamy się. E, dzięki za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał. Przypominam też, że poza tym, że w opisie macie link do założenia konta, to macie tam też link do mojego Discorda, gdzie możecie do mnie dołączyć i razem możemy sobie czasem coś pograć albo po prostu pogadać. Dzięki za oglądanie. Cześć.